Kochani, ósmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku Kościół katolicki po raz pierwszy w historii wybrał papieża z U S A i spokojnie, to nie jest Donald Trump, jak głosiły memy w internecie. Jest to kardynał Robert Francisco Prevost, który przyjął imię Leona czternastego. Urodzony w Chicago, ale przez wiele lat związany z Peru jako misjonarz i biskup. Wnosi do papiestwa doświadczenie Kościoła ubogiego, żywego i bliskiego ludziom. Jego pierwsze słowa z balkonu Bazyliki Świętego Piotra brzmiały prosto: Pokój niech będzie z wami wszystkimi. Nie było długich przemówień ani teologicznych manifestów. Był prosty gest, który wiele mówi. To, co papież Leon czternasty niesie, to duch pastoralnego podejścia, czyli takiego, które nie zaczyna od reguły, ale od człowieka. To jego stawia w centrum. Pastoralny nie znaczy rozmyty, nijaki, to znaczy Jezusowy. Takie podejście mówi, zanim zapytam, w co wierzysz, zapytam, co dziś przeżywasz, czy nie jesteś głodny, głodna. Zanim nauczę cię zasad, usiądę obok ciebie, jak Jezus przy studni Samarytanki. To nie jest miękkość, to czułość Boga, która nie boi się naszych ran. Leon czternasty to człowiek mostów. Zapewne tak będzie, nie barykad. Jego wybór wielu odczytuje jako kontynuację ducha papieża Franciszka, kościoła otwartego, słuchającego, towarzyszącego, kogoś, kto nie dzieli świata na świętych i resztę, ale dostrzega w każdym duszę, za którą Jezus oddał życie. I choć nie ma bezpośrednich związków z Polską, już teraz wielu wiernych w naszym kraju odbiera jego gesty i słowa z wielką nadzieją. Bo to nie narodowość przecież papieża jest najważniejsza, ale jego serce. Niech Bóg błogosławi papieżowi Leonowi czternastemu w jego posłudze, niech prowadzi nas wszystkich ku większemu zaufaniu, większej miłości i większej odwadze w byciu blisko ludzi, tak jak on sam, dobry pasterz. Jeszcze kilka takich faktów o nowym papieżu. Jest on dwieście sześćdziesiątym siódmym papieżem Kościoła katolickiego, pierwszym Amerykaninem na tym stanowisku. Urodził się czternastego września tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w Chicago, Illinois. Jego ojciec był Francuzem, a matka miała hiszpańskie korzenie.
Posiada również obywatelstwo peruwiańskie, które uzyskał po dekadach pracy misyjnej w Peru. Zdaje się, że to były cztery dekady aż. Nasz papież wstąpił do zakonu Augustianów w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, a święcenia kapłańskie przyjął w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. Przez wiele lat, jak mówiłem, pełnił posługę w Peru, w Peru, gdzie był między innymi biskupem diecezji Chiclayo, jeśli dobrze czytam, lub Chiclayo. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku papież Franciszkiem, papież Franciszek mianował go prefektem dykasterii do spraw biskupów, co znacząco zwiększyło jego wpływ w Watykanie. Jest postrzegany jako osoba o zrównoważonym podejściu, łącząca cechy progresywne i konserwatywne, co czyni go świetnym mediatorem wśród różnych frakcji w Kościele. Miejmy nadzieję, mamy nadzieję i wierzymy w to gorąco, że Kościół jeszcze mocniej się zjednoczy pod jego przewodnictwem. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą chwilę uwagi i zapraszam, jeśli chcesz iść dalej tą drogą razem z nami, podziel się tą informacją ze znajomymi, przybliż im krótką sylwetkę nowego papieża Leona czternastego, komentuj, subskrybuj nasz kanał i niezmiennie miło, że jesteś. Błogosławię Ci.